Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Moi drodzy, plany były trochę inne, trochę je trzeba było zmodyfikować. Nagrywam ten odcinek tuż przed meczem Polska-Austria, więc jeszcze jestem w dobrym nastroju. Nie wiem, jak będzie później, więc tak, żeby nagrać coś krótkiego, ale sensownego, byśmy się potem nie męczyli. Na odcinku, który mam wrażenie mógłby być fajny, to postanowiłem nieco zmienić kolejność tematyczną, tym bardziej, że po drodze wpadły nam nominacje do nagrody fandomu polskiego imienia Zajdla, więc o tych nominacjach dzisiaj i o akcji Zew Zajdla, jak co roku przypominam, jest to taka akcja, w której można wziąć udział w typowaniu, kto tego Zajdla dostanie, to znaczy deklarujemy się na Facebooku, na stronie Zew Zajdla, tam się trzeba zgłosić i tam się trzeba zadeklarować, że postaramy się przeczytać jak najwięcej nominowanych powieści i opowiadań. Najlepiej wszystko, no ale oczywiście wiadomo, nikt tam nas nie będzie siłą zmuszał. Potem dostajemy specjalną przypinkę. Oczywiście jak ktoś jedzie na Polko, no to może głosować. Nie wiem, jak to tam w tym roku będzie, ale z reguły jak ktoś nawet nie jedzie, to może też akredytację wpłacić i również zagłosować. No jest to taka akcja też trochę motywacyjna, żeby się właśnie zmotywować do czytania polskiej fantastyki. Mnie na przykład motywuje bardzo, bardzo dobrze, jak do tej pory. I dzisiaj właśnie o tym, jakie powieści są nominowane, dlaczego w tym roku u mnie nie będzie lata z fantastyką, prawdopodobnie. Ano dlatego, że po raz pierwszy przeczytałem praktycznie wszystkie nominowane powieści, zanim one zostały nominowane. I recenzje ich macie na kanale, postaram się tutaj powsadzać linki, gdzieś tam u góry się powinny odnośniki do nich pokazywać. Więc jak będziecie oglądać, możecie sobie tam odklikać i wysłuchać dłuższych recenzji. Teraz będę mówił krótko o każdej powieści, o tym, jak ja ją widzę i jak widzę jej szansę na nagrodę. Więc tyle ode mnie. Nominowanych mamy 5 powieści. I teraz pytanie brzmi, dlaczego tylko 5? Skoro bywały lata, gdzie było 7 albo 8 nawet. Szczerze mówiąc, nie wiem. Wiem, że zmienił się w tym roku system nominacji. To znaczy, no tak, nominować mogą już tylko ci, którzy brali udział w jakichś dużych konwentach. Skoro jest to nagroda fandomu polskiego, no to niech głosuje fandom. Jest to logiczne, tak? Jeżeli jesteś członkiem fandomu, to angażuj się i bierz udział w konwentach. I co ciekawe, Coś się chyba zmieniło. Nie ma nagle żadnych nazwisk spoza fandomu, nie ma żadnego vanity, nie ma żadnych dziwnych, nikomu nic nie mówiących person, tak, które się nie pojawiają na żadnych konwentach, nie jeżdżą nigdzie i w ogóle nikt ich nie zna i nie kojarzy, więc być może rzeczywiście ta zmiana systemu głosowania coś nam dała. No, tak, dobrze. Dlaczego właśnie dlaczego 5? Dlaczego 5 nominowanych? Tak. Nie wiem. Tak jak już mówiłem, nie wiem. To znaczy słyszałem taką plotkę, ale nie wiem, na ile ona jest prawdziwa, że jest jakiś limit głosów i po prostu wszystko, co przechodzi ten określony przez liczących limit głosów, no to dostaje nominację. Ale czy to jest prawda, nie wiem. Nie wiem, czy w ogóle to było kiedyś mówione, było gdzieś tam przekazywane. Być może nie, a jeżeli tak i jest to wiedza oczywista, to bardzo proszę, napiszcie mi w komentarzach, bo ja się gdzieś jakoś od tego, szczerze mówiąc, odbiłem. No i teraz tak, z nominowanych na początku tego, co nie przeczytałem, o tym, co nie przeczytałem, czyli książka Gra o sumie niezerowej, Gra o sumie niezerowej, Michał Cholewa, Algorytm wojny, tom 7. Ja doszedłem w czytaniu Algorytmu wojny do tomu 5. Pierwszy, znaczy tamte gdzieś tam Forta, okolice mi się w miarę mocno podobało. Później już ciut mniej, ale to tylko dlatego, że jakby miałem takie wrażenie, że to jest cały czas ta sama historia. Podobno w tomie 6, tak mi napisano, jest coś bardzo kontrowersyjnego. Jakiś fragment, który był mocno dyskutowany. Nie wiem, przeczytam szóstkę, przeczytam siódemkę. Będzie recenzja i na tym się lato z fantastyką chyba skończy, bo 4 kolejne powieści, no zbiór opowiadań to będzie pewnie bliżej września już. To też w jakiejś osobnej tutaj, w jakąś osobną tutaj recenzję zrobimy. 4 powieści, słuchajcie. Zaczniemy może od... No jeżeli chodzi o te algorytmy wojny, to jeśli ktoś nie wie, to space opera militarna, takie tutaj taktyka, strategia, sztuczna inteligencja, statki żołnierze, statki kosmiczne żołnierze, planowanie, kombinowanie, wielka polityka, siły specjalne, najróżniejsze inne rzeczy. No, co kto lubi. Dobra. To teraz tak. Rafał Kosik bez przypadku. Nominacja. Cyberpunk w rzeczywistości z gry komputerowej, prawda? A gra komputerowa z kolei bazuje na systemie RPG. Jeżeli ktoś w ogóle jakby nie ma pojęcia o cyberpunku, chciałby się czegoś dowiedzieć, to w poniedziałek, ten najbliższy, bo tak mam nadzieję, że oglądacie ten film w niedzielę, czyli w poniedziałek najbliższy, 24 chyba, tak to będzie. Będę w Łodzi na ulicy 11 listopada w bibliotece na Radogoszczu. Czy Radogoszczy, nigdy nie wiem, jak to się odmawia, jak to się odmienia, a jestem z Łodzi, przecież pochodzę. Będę mówił o cyberpunku. Ale to raczej będą takie dość podstawowe rzeczy, ale może jakaś dyskusja ciekawa się z tego urodzi. Więc tak, no, rzeczywistość cyberpunkowa, powieść, która jest rzeczywiście, muszę się z tym zgodzić, jest taką książką naprawdę trzymającą w napięciu. I tego jej nie można odmówić, że poprzez nakreślenie, nie wiem, czy sztampowych, czy nie, no ale po prostu dość takich typowych dla tego świata bohaterów i rozstawienie ich w takim no, imadle, jak to mówił Mok z Krajewskiego, czyli w jakiś takim, w trudnych sytuacjach życiowych każdego z nich. Rzeczywiście czytelnik jest może trochę przymuszony do tego, żeby im zacząć kibicować i przez to, że faktycznie się przez akcję tej powieści, zdecydowanie przez jej akcję się płynie po prostu. To się rzeczywiście bardzo szybko czyta, bardzo sprawnie się czyta, jest to bardzo sprawnie napisana powieść. W końcu autor, który sporo już popełnił. Natomiast jest to tylko i aż powieść akcji. Ja się nie podpisuję pod tym, co często się pojawiało w recenzjach, że to jakby właśnie wybitne tutaj rzeczy, no, które się dzieją na naszych oczach, to są elementy składowe świata przedstawionego praktycznie każdej rzeczywistości cyberpunkowej. To było w grze, to było w wielu powieściach. Nie ma tutaj nic takiego na poziomie świata przedstawionego, samej idei, samego pomysłu na fabułę. I jest to po prostu sprawna, bardzo sprawna powieść akcji i tylko tyle i może aż tyle. Dalej. Justyna Hankus, Dwie i pół duszy, folk noir. Kolejny power graph. To świadczy o tym, że jest to wydawnictwo, które wydaje książki na naprawdę wysokim poziomie i ja będę się tego trzymał, tak? Nie każda książka fantastyczna, nie każda książka science fiction to musi być Biblia dla robotów pełna jakichś trudnych określeń, których nikt nie rozumie poza autorem. I nie ma nic w tym złego, że te książki na przykład starają się mówić o ludzkiej naturze, o tym, jak człowiek sobie radzi w naszej rzeczywistości z tym, co jest inne, co go przerasta. To jest równie, a może nawet czasami bardziej ciekawe niż wyścigi statków kosmicznych. No i właśnie, jak to jest z Justyną Hankus? To jest bardzo mroczne folk fantasy. Nie wiem, to folk noir, okej, no taki podtytuł to niech będzie, ale no nie róbmy z tego podgatunku, no bo chyba to nie ma sensu.
Bardzo mroczne folk fantasy, niezłe rzeczywiście folk fantasy. W rzeczywistości lat 80. chyba aż do lat 90. gdzieś zatrącające. To gdzieś tam się dzieje na... Znaczy zaczyna się wszystko jeszcze w PRL-u i potem te lata transformacji obserwujemy. Natomiast miałem taki niedosyt trochę po tej książce, bo poza świetnym pomysłem, świetnymi bohaterami i ciekawymi rozwiązaniami fabularnymi, miałem takie wrażenie, że dzieje się trochę za szybko i trochę za dużo. Gdyby tę powieść albo skrócić, albo rozwinąć, to jest ostatnio mój najczęstszy zarzut co do książek, że one są albo za krótkie, albo za długie. Więc mówię, gdyby ją albo skrócić, albo rozwinąć bardzo, bardzo mocno, to rzeczywiście mielibyśmy z tego rzecz naprawdę, naprawdę taką wyrywającą człowiekowi serce. No a tak mamy powieść tylko bardzo dobrą, ale na nominację do Nagrody Zajdla jak najbardziej zasługującą. Nie mam drugiego tomu Agli, bo pożyczyłem, ale tak. Moje zdanie jest takie, że druga Agla jest lepsza od pierwszej i ja tego zdania będę bronił. Rozumiem, niektórzy z Was mi napisali w komentarzach, że się nie zgadzają, że druga słabsza. Uważam, że nie. Uważam, że druga jest bardziej spójna pod względem klimatu, mimo tego, że rozbita na dwie postacie. Poszerza świat oczywiście geograficznie, w odpowiedzi na niektóre pytania tak, natomiast dużo jeszcze o tym świecie nie wiemy. Czy rzeczywiście 3 tomów starczy na to, żeby udzielić odpowiedzi na wszystkie pytania? Nie sądzę, ale być może jeżeli chodzi o większość, to się uda to zrobić. Agla 2, Agla Aurora jest opowieścią już znacznie bardziej ponurą, znacznie bardziej mroczną i też chyba ideologicznie nieco skręca, nieco się chyba trochę zmienia. Chyba więcej odniesień do, no nie chcę powiedzieć naszej rzeczywistości, ale do historii zdecydowanie tak. Powieść wybitna, naprawdę, naprawdę. Jeżeli trzeci tom będzie na poziomie pierwszej i drugiej powieści, to myślę, że spokojnie będę mógł powiedzieć, że Agla jest naprawdę wybitną trylogią, świetnie napisaną, ze świetnymi bohaterami, z arcyciekawą historią. Czy będzie Zajdel? Myślę, że tak. Natomiast jeżeli ktokolwiek ma szansę na to, żeby odebrać kolejnego Zajdla Radkowi Rakowi, to jest to właśnie Istvan Vizvary i jego powieść Lagrange, Listy z Ziemi.
To jest hard science fiction, więc nie jest to powieść łatwa. Niektórzy z Was pisali mi, że jest to książka bełkotliwa. Tak, ale uważam też, że takie było założenie autora. Znaczy nie w samym języku, no bo językowo to chyba ona jest dość, dość normalnie napisana, zwyczajnie. Natomiast na poziomie tego, co się dzieje, w pewnym momencie możemy zorientować się, znaczy bardzo szybko orientujemy się, że coś nam się w tej rzeczywistości cholernie nie zgadza. I im dalej, tym nie zgadza się coraz więcej. Oczywiście na całe szczęście to wszystko w finale zostaje wyjaśnione. I ja myślę, że to jest taka książka, która chyba jest najbliższa fantastyce epoki Zajdla. Może nie samego Zajdla, no Zajdel jednak mimo wszystko pisywał fantastykę społeczną, ale jest to książka najbliższa temu, co się tworzyło w jego czasach, czyli właśnie science fiction, twardego science fiction z pytaniami o to, jak my ludzie staniemy twarzą w twarz z nieznanym, tak? Co wybierzemy, jeżeli zostaniemy zmuszeni do podjęcia bardzo trudnych wyborów. Oczywiście tu mogą być takie rzeczy, które nie będą was satysfakcjonowały, że przeczytacie i powiecie, no dobra, no ale no co to, no to jakiś tam kosmonauta w kosmosie, no co nas to obchodzi. No ale to jest esencja science fiction, prawda? Bardzo dobra powieść, naprawdę, naprawdę bardzo dobra powieść, aczkolwiek moje serce w tym przynajmniej wypadku jest akurat przy fantasy, więc jak tam, no znaczy nie czytałem jeszcze tej gry o sumie niezerowej, no więc nie wiem, ale tutaj jak z tych powieści przynajmniej na tę chwilę jestem najbliżej Agli, później rzeczywiście Vizvary, później Dwie i pół duszy i później Kosik, ale nie ma w tym roku, no chyba że Cholewa, ale no, pisał do tej pory dobrze, więc nie chce mi się w to wierzyć, nie ma w tym roku żadnej wtopy, po prostu nie ma. Zerknijmy jeszcze na opowiadania, chociaż tak jak mówiłem, żadnego nie czytałem. Znowu jest Istvan Vizvary, czyli z dużą dozą prawdopodobieństwa jakiegoś Zajdla dostanie. Dzień po najczarniejszej nocy. Nie, to jest chyba było warto, tak? Opowiadanie ze zbioru Dzień po najczarniejszej nocy, tak przynajmniej zrozumiałem. Kamila Regel. Siedem wrót Kigal, podobno dobre opowiadanie z tomu Obcość. Nie znam zupełnie. Agnieszka Hałas, Świerszcze w soli z tytułowego zbioru Świerszcze w soli. Ten zbiór miał już dobre recenzje zaraz po premierze. Ja się jeszcze nie zdecydowałem na jego zakup, no ale to pewnie będę musiał kupić, więc coś ciekawego się już tutaj pojawiło. I Michał Cholewa, Sabotaż funkcji celu. Michał Cholewa pisze niezłe opowiadania, zgarnął zresztą Zajdla chyba dwa razy z rzędu, jeżeli dobrze pamiętam, za opowiadania, więc Ale tu też widzicie, cholewa, hałas, Vizvary, no ta czwarta pani, tak nie przekręciłem tam imienia i nazwiska, mimo że jakby nazwisko i imię może się nie kojarzą, no to też z tego, co z recenzji czytałem, nie jest wcale tutaj skazana na pożarcie. Więc widzicie, będzie ciekawie. Może faktycznie zmiana tego systemu, czyli ograniczenie liczby głosujących do tych, którzy pojawiają się na konwentach, może miało sens. Może miało sens. Pożyjemy, zobaczymy. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.